Witam wszystkich na spotkaniu przedwyborczym z kandydatami. Jest ich razem osiemnastu, pięcioro z klas pierwszych, a reszta to drugoklasiści. Samorząd uczniowski tworzą wszyscy uczniowie szkoły i o tym mówi statut szkoły. I to jest bardzo odpowiedzialne zadanie, a sam organ samorządu tworzą wybrani przez ogół uczniów przedstawiciele, wyłonieni na drodze głosowania. Mają być reprezentantami społeczności yy, uczniowskiej. E, Przy tej okazji chciałabym zachęcić wszystkich do wzięcia udziału w głosowaniu, e, które odbędzie się w ten piątek, czyli dwudziestego pierwszego stycznia, e, a ogłoszenie wyników, e, ogłoszenia wyników możemy spodziewać się w czasie licealnym. Spotkania chciałabym e, poprosić kandydatów o przedstawienie się krótko, w trzech zdaniach, imię i nazwisko, klasa i dlaczego zdecydowali się kandydować w
Będzie za duży bałagan. A więc nazywam się Damian Marciniak, jestem z klasy drugiej A. Zdecydowałem się kandydować do samorządu, ponieważ od roku, od roku już w nim jestem i uważam, że obecna kadencja była całkiem udana. Udało nam się wiele rzeczy wypracować i naprawdę jest to... Praca w samorządzie jest ciężka i należy ją kontynuować. Nie może być tak, że zaczynamy
Michał Basiński, podobnie jak Damian, razem też tworzymy samorząd już od roku. Myślę, że potrzebni są tam też ludzie z jakimś doświadczeniem, czyli już ten rok dał nam wiele y, doświadczenia. Myślę, że możemy zrobić jeszcze wiele nowych, ciekawych pomysłów, możemy wdrożyć w pracę samorządu.
Dzień dobry, ja nazywam się Nela Strzyżewska, jestem z klasy pierwszej C i kandyduję, ponieważ moim zdaniem szkoła to nie tylko uczenie się, ale też trzeba jakoś to urozmaicić i po szkole warto by było coś robić.
Ja nazywam się Kasia Bąk, chodzę do klasy pierwszej D i myślę, że moje uczestnictwo w tej szkole nie chciałabym tylko ograniczyć do nauki, robić coś poza tym. No i mam dużo zapału i
Monika Zając, jestem z klasy drugiej B. Chciałabym zrobić coś dla szkoły, coś dobrego, nie tylko oczekiwać, że szkoła mi coś da. Myślę, że będę bardzo dobrym, dobrym pracownikiem samorządu, jestem osobą bardzo
Ja nazywam się Basia Pietraszewska, jestem z klasy pierwszej E. Startuję do samorządu, ponieważ uważam, że nadaję się do tej funkcji, gdyż lubię organizować różne imprezy, a także walczyć o prawa ucznia, gdyż samorząd polega też na tym.
Nazywam się Mateusz Tomaszewski, znacie mnie jako Jola. Pewnego dnia przyszedłem do szkoły, zobaczyłem kartę, dlaczego nie ty? Pomyślałem, no pewnie, zastrzyk nowy, zastrzyk energii do szkolnego mm, budżetu się przyda, więc jestem z internatu, mam jej bardzo dużo, więc dziękuję i polecam.
Nazywam się Studziński, jestem z klasy pierwszej B.
E, patrzę na tą szkołę i myślę, to jest naprawdę dobra szkoła, jak na zwykłą szkołę. Myślę, że możemy sprawić, że ona będzie niezwykła. Weekend.
Nazywam się Marek Bartkowski, jestem z klasy drugiej F. Lwia część kandydatów tegorocznych to osoby nowe w tym, a nowe oznacza powiew świeżości. Wielokrotnie słyszeliśmy narzekanie na samorząd, również ze strony was, jak i nauczycieli. A my, jako nowy narybek, powiedzmy, jesteśmy w stanie...
Kamil Kibelka, jestem z klasy drugiej B i miałem taki pewien sen teraz, w którym widziałem, że nasza szkoła będzie najlepsza w Polsce i e, nie będziemy tylko e, uważani za kujonów, tylko że, tak, i Windowsów, tylko że, e, że jest, będziemy bardzo przyjaźni, e, zabawowi i e, że nie tylko, e, że wszyscy będziemy się dobrze bawić w naszej szkole.
Nazywam się Kamila Pawlowska, jestem z klasy drugiej A. No cóż, wyniknęły, wyniknęły pewne problemy u nas w klasie, no ale już jakoś rozwiązaliśmy. Myślę, że takich problemów y, może będzie trochę podczas, pan, podczas tego nowego samorządu, który zostanie wybrany, ale na pewno je wspólnie
Nazywam się Katarzyna Makarewicz, chodzę do drugiej F i stwierdziłam, że w sumie z racji dużego czasu wolnego myślę, że mogłabym działać na rzecz szkoły również. To jest nasza ostatnia szansa w tym roku i dlatego oprócz działań klasowych postanowiłam działać również na rzecz szkoły.
Nazywam się Piotr Filipowski, jestem uczniem klasy drugiej C i zapewne wiele osób z tutaj obecnych mnie zna i zna mnie ze strony mojego nadmiaru energii, który posiadam, dlatego też chciałbym spożytkować tę energię na rzecz szkoły, aby zrobić coś konstruktywnego i radosnego, aby ten rok, kolejny szkolny, już ostatni niestety nasz spęd był, był lepszy niż ten, który był poprzedni.
Marcin Parakowski, jestem z drugiej D. Chcę kandydować do samorządu uczniowskiego, ponieważ lubię udzielać się społecznie i chciałbym mieć aktywny wpływ na to, co dzieje się w mojej szkole.
Wszystkim, nazywam się Tomek Katarzyński, tak samo jak Marcin, uczę się w drugiej D. Zapewne większość z Was już mnie zna, a jeżeli nie, to na pewno się poznamy. Jeżeli dostanę się do samorządu uczniowskiego, to postaram się wprowadzić także Was w jego życie, bo samorząd to nie tylko dziesięć osób wybranych, to Wy wszyscy i tak naprawdę wszyscy musimy sobie pomagać, żeby w szkole było lepiej.
Witam, nazywam się Wojtek Bąk, chodzę do klasy drugiej A. Nie chciałbym obiecywać gruszek na wierzbie, mogę zapewnić zapał i dwie ręce do pracy. Poza tym myślę, że w minionym roku nie próżnowałem, sporo pomogłem, wiem co i jak. Mam nadzieję, że dam sobie radę.
Pytanie, jakie zadam, to, yy, to pytanie o kształt samorządu uczniowskiego. Jak powinien wyglądać, jaką funkcję powinien pełnić i jaką rolę w życiu szkoły grać?
Samorząd nie powinien jedynie rządzić, tylko koordynować wszystkie zadania. Na pewno musimy współpracować z wami, z każdym uczniem z osobna.
Dla mnie samorząd to taka grupa osób, która, niewielka grupa, która jest w stanie wywalczyć u nauczycieli i zorganizować to, co chcielibyśmy my wszyscy razem, ale nie możemy, ponieważ byłby oczywiście zbyt duży chaos.
Ale sam Samorząd jest głosem was, czyli braci uczniowskiej, to w takim razie powinniśmy przemawiać jednolicie. My możemy wam tylko podrzucać pomysły, możemy wysłuchiwać waszych, ale decyzja należy do
Dla mnie samorząd jest to dziesięć osób, które otrzymują pewną funkcję. Każdy z niej powinien się z niej rzetelnie wywiązywać. Ale również powinniśmy być otwarci na wasze pomysły, na wasze oczywiście mądre pomysły.
Tak więc z genezy tego słowa wynikało, że jest to samorząd, czyli samorząd. No niestety nie polega to na tym, aby wprowadzić w szkole anarchię, bo to by była totalna głupota. Rolą samorządu jest przede wszystkim zaangażowanie was w życie szkoły, pozwolenie wam czy mnie wziąć udział w życiu samorządu, bo samorząd to nie tylko dziesięć osób, samorząd to wy wszyscy.
Pytaniem, jakie chcielibyśmy zadać e, kandydatom, jest e, co myślą o tegorocznych licealiach? Jak wiemy, du- dużo, dużo kontrowersji związanych z poprzednimi zeszłorocznymi licealiami. I jaki mieliby pomysł na zachęcenie uczniów do brania czynnego udziału w tegorocznych licealiach?
Pokazuje ten rok. Niestety, ale uczniowie naszej szkoły nie wywiązują się z własnymi pomysłami i zapałami, po prostu trzeba zmusić wszystkich, żeby coś robili, bo inaczej nikt nie będzie nic robił. W zeszłym roku propozycje były dowolne, no i imprez było mało, w tym roku każda klasa coś robi i to akurat pochwalam, bo właśnie imprez jest dużo i to jest fajne.
Tak więc ja czasami zadaję sobie takie pytania, właśnie może, czy te licealia były ciekawe, chociażby odnosząc się do zeszłego roku. Zewsząd słyszałam, że a, bo to było nudne, nie było kawaletonów, a nawet jak były, to matko, ale oni byli żałośni. Ale tak naprawdę kto ten kawaleton organizował? Organizował go ktoś spośród nas. Jeżeli my uważamy, że to było żałosne, albo że te licealia były głupie, to może sami byśmy się za to wzięli i pomogli, tak? Żeby to było śmieszniejsze, ciekawsze.
Jak wiemy, licealia to jest e, impreza e, uczniów, więc bez e, waszego i naszego zaangażowania i pomocy nic z tym nie zrobimy. Jeżeli nie, nie, nie będziecie chcieli nam, nie, nie będą, nie, ludzie nie będą chcieli nam pomagać, a czy no, ludzie nie chcą, nie, nie będzie pomysłów w ogóle na to, to no niestety nie będzie. Nie będziemy mieli jak się bawić, jak spędzić miło razem czas, żeby nam się szkoła tylko się nie kojarzyła z, z nauką, tak?
Coś osiągnąć, trzeba po prostu zaangażować się i zebrać ludzi, którzy będą chcieli coś organizować w naszej szkole i po prostu współpracować i przy tym dobrze się bawić. Przecież o to chodzi właśnie, żeby dobrze się bawić przy wspólnej pracy i przy dialogu z drugim człowiekiem.
Myślę, że nie można obwiniać sam samorząd za to, że coś nie idzie tak, jak miało iść po naszej myśli. Tylko samych nas, żeby była dobra zabawa, musimy, tak jak mówił mój poprzednik, zakasać te przysłowiowe rękawy i wziąć się naprawdę do roboty.
Moja klasa organizuje wieczór poezji śpiewanej i jest duże zainteresowanie organizacją tej imprezy. Ja myślę, że uczniowie tej szkoły często myślą w kategoriach jedynie Wolnego od szkoły i od zajęć, a powinniśmy włączyć się w organizację licealiów, bo to jest robione dla nas.
A co do roli samorządu w organizacji licealiów, to, to nie jest tak, że samorząd ma na nich występować. Porównałbym to do koncertu. Przyjeżdża jakaś gwiazda na koncert, a my samorząd, my jesteśmy od tego, żeby ustawić barierki, przygotować dla niej sprzęt, ustawić scenę i dać jej jak największe pole do popisu. To nie my ustawiamy barierki, ustawiamy sprzęt, wychodzimy na scenę i robimy show.
Ja was chciałbym zapytać się, jak wy widzicie y, samo, same rzeczy, które są już związane ściśle z samorządem uczniowskim, na przykład przekonywanie nauczycieli, żeby oni chcieli w ogóle wziąć udział w filmiku, bo z roku na rok nauczyciele są coraz mniej chętni do...
Ja myślę, że skoro już kogoś wybieramy, to głosujmy na kogoś, kto umiałby zmobilizować tych ludzi jak najlepiej. Wiadomo, że to jest czyjaś indywidualna kwestia. Jak ktoś nie chce pomagać, to i tak tego nie zrobi.
Myślę, że wszyscy, którzy tutaj się zgromadziliśmy na kandydatów do samorządu, zdajemy sobie sprawę z ciężkiej pracy i myślę, że nasze decyzje były przemyślane. To już tylko od Was zależy, kogo uważacie za najbardziej odpowiedniego do tej drążki.
To nasz wspaniały Bartek powiedział. Nie, tak naprawdę Bartek mówił właśnie o tych filmikach i tak dalej, ale na debacie o licealiach usłyszeliśmy od profesora Januszkę o tym, że jeżeli uczniowie nie chcą się bawić, samorząd też nie ma na to siły i wtedy nauczyciele też są niechętni do różnych przedsięwzięć.
To chodzi o to, że jeżeli rzeczywiście potra- będziemy potrafili się zebrać, jeżeli będziemy potrafili nakłonić ludzi do tego, żebyśmy zaangażowali się w coś razem, to myślę, że z przekonywaniem nauczycieli nie będzie problemu, bo nauczyciele nie są z gruntu źli, nie są źli do, do, do szpiku kości.